Dzień dobry, moi drodzy, witam was na moim kanale, ja jestem Kinia i słuchajcie, dzisiaj jestem z moją przyjaciółką. Proszę bardzo, zabierz głos.
Martą.
I słuchajcie, wymyśliłyśmy dzisiaj, że nagrywamy odcinek, że zamieniamy się kosmetyczkami. Mamy spakowane swoje kosmetyczki. No i co, wymieniamy się, robimy sobie makijaż, to znaczy, że ja Marty, Marta moją. I nie wiem, co to będzie, bo ja teraz jestem opalona i używam ciemniejszego podkładu.
Ja jestem bardzo blada i mam jasne podkłady.
No, także nie wiem, czy twoje nie będą dla mnie za jasne.
A dla mnie za ciemne podkłady.
No, także może być dzisiaj ciekawie, także no co, bez przedłużania, zamieniamy się, proszę, proszę bardzo.
Dziękuję.
Boże, jaką to masz większą!
No bo ja...
Ta, ty to jak ile kosmetyków. A, opaski. Nakładamy opaski. Dobra, od czego ty zaczynasz makijaż, Marta?
Krem nawilżający albo baza pod makijaż.
No ta, no dobra, no to ja też, no to tak samo. Ja mam dla ciebie jako bazę krem na dzień z Estée Lauder.
Z Estée Lauder, ale ja też mam krem z The Body Shopu i bazę, jak chcesz.
A. No to ja chcę tego spróbować. Ja używam tego z The Body Shopu.
Witaminą C.
A, rozłożymy sobie w ogóle lusterko. Mam tutaj lusterko.
Dokładnie.
Także rozkładamy. Proszę bardzo, będzie nas widać i tak. Ale <laughs> ja zaczęłam wąchać i ty też. Ale ładnie pachnie.
Twój pewnie cytryną, a ten taki ogórkiem, taki świeży.
Tak, ale takim kremem.
Mhm.
<laughs> Opisujemy zapachy kremu. A, możecie się też ciekawić, czemu mam taką chrypkę. Znowu mam te zapalenie krtani chyba. Miałam około 2 miesiące temu. Znowu chyba też to mam. I myślałam, że się obejdzie bez antybiotyku. Jak była gala Fame MMA ogółem, to miałam wtedy najgorszy głos, bo...
No głosu praktycznie nie miała.
Tak, ale było mi strasznie ciężko mówić całe zdania, że musiałam przerywać. Kurde, chyba za dużo używam
On się wchłonie, tylko rozmaruj dobrze.
kremu. I musiałam przerywać, bo nie miałam oddechu. A dzisiaj w nocy z kolei, jak się idzie spać, tak się oddycha i jak brałam wydech, to musiałam kaszleć, bo tak mi było ciężko złapać, ale dzisiaj już jest o wiele lepiej, także dobra, nie gadamy o tym, biorę antybiotyk i tyle. Dobra, co po kremie nakładasz? A nie robisz najpierw brwi sobie?
Podkład już. Nie, ja inaczej robię.
No to ja też, ale ja też nie robię.
Ja najpierw podkład najpierw.
No ja też najpierw podkład.
Dobra, my gąbki używamy swoje dla higieny. Umyte są.
Proszę bardzo, umyta, patrzcie jak moja jest.
Każda swoją akurat. Znaczy umyta, no moja też jest do wymiany ogólnie, ale...
Moja jest zajechana, można powiedzieć, ale pamiętasz, miałam ostatnio kupić. Dobra, jaki ty masz podkład?
Z Hudy z Estée Lauder.
1N1, to za jasny na mnie.
Ale nie, to weź z Hudy. Powinien być, bardziej będzie pasował. On jest ciemniejszy troszeczkę.
Marta całą kosmetyczkę, 3 podkłady. Ja ciebie, proszę ciebie, mam ten z Evelina i mieszam go z tym z Nyxem.
Mhm.
Musisz zrobić tak, jak ja robię. Więcej tego, a tego tylko troszeczkę.
No dobra, i tak to ogarnę.
No, bo musimy robić takie makijaże, jakie na co dzień sobie robimy.
No to, no dobra.
Częściej się którym malujesz? Hudą czy Estée Lauderem?
Na co dzień Estée Lauder, jak imprezy to jakieś mocniejsze, no to Huda, bo Huda jest bardziej kryjąca, ale jest ciemniejsza.
No dobra, no to ja zrobię tym Estée Lauderem.
No możesz Estée Lauderem. Dobra, tak jak się maluje, tak, dokładnie.
Robimy tak, jak robimy na co dzień, tak. A do tego Estée Laudera podkładu się chyba tak oddzielnie dokupuje tą, nie?
Tak, pompka oddzielnie jest tam płatna.
No bo ja nigdy nie miałam tej pompki. I teraz tak, najpierw bierzesz ten na rękę.
Dobra, okej.
I no jeszcze jedna pompeczka. I teraz bierzesz trochę tego.
Dobra, i tak mieszasz ze sobą, tak?
Czekaj. Tak. I ja mam tutaj to, o, tym i końcówką.
A ja sobie zmieszam gąbką. Mogę gąbką sobie tak wymieszać?
No możesz sobie zmieszać gąbką. Może być, może być. Dobra, także dawaj podkład. W ogóle my dzisiaj wróciłyśmy z Warszawy. O Jezu, jakie jasne!
Ohu, kochana.
Ty, jakie ja mam jasne na twarzy. Dawaj.
Może nie widać, ale jest bardzo ciepły odcień.
No dalej, dalej, musisz mieszać jeszcze.
Mieszam, mieszam, mieszam.
O, ale to jest jasne.
Uhuhu.
Dobra, ja już wiem, że my na pewno, bo dzisiaj wychodzimy później na jakieś jedzenie, to ja wiem, że... <laughs>
My mamy
Ja, ty wygląda... Nie, ty nie widać tak ucieka w kamerze.
Bo lampa ochładza troszeczkę, mi się wydaje.
Ale potem z bliska, ale ty, dobra. Ja to wyglądam jak taka lalka, taka wiesz, z porcelany, no, porcelanowe.
Porcelany.
A to jest najjaśniejszy odcień tego podkładu? Czy jak?
Nie, są jeszcze jaśniejsze.
Dobra, wklepujemy ten podkład i patrz, jak ja mam do połowy i jakie ja mam rozdzielenie. Widzisz to w kamerze?
Mhm.
Patrz, jakie ja mam rozdzielenie.
Widzę, no, bo jeszcze tu masz czoło tak opalone i w ogóle.
No, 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 jak to widać. Dobra, nakładamy podkład. Dobra, mamy podkład, czas na korektor. Dobra, to.
Benefitu, tak. Nie, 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 ten jest niedobry.
No to, Boże, kolejny jasny. A ja ci dałam też ten jasny z Evelina.
Momencik, momencik. O, jest.
Tutaj jest. Jasny.
10 Light Vanilla, jakby ktoś pytał.
No taki nie mega 10, nie taki mega jasny. A ten to jest OK01. A nie, to 0K01.
Nie, to jest numer 2. Numer 2, Benefit.
Aha, no 2. I jak ty sobie, gdzie ty nakładasz korektor?
Pod oczy, tutaj tam gdzie się maluje cienie.
Ja też. A, serio nakładasz sobie tego, tak?
Tak, bo że to kryje.
A ja tak nie robię. Ja robię tak, że nakładam pod oczy tutaj i tylko na nosek.
A ja na nosek nie nakładam.
To nie powinno być tak, że my robimy tak właśnie, że ja tak jak ty, a ja tak jak tego.
No.
Dobra, to po korektorze. Ale nie, no to nie wiem, czy powinno być...
No, jestem ciekawa, jak ty bronzer nakładasz, bo ja to...
Ja nawalam bronzera dużo. A ty nawalasz dużo czy mało?
Tak, policzki. No,
Ty, ja tego bronzera to nawalam akurat tyle, że... No, ja bardzo lubię mieć dużo bronzera i rozświetlacza, ale ja uwielbiam, ja muszę mieć dużo pudru nawalonego.
ja nie lubię, bo tak ciasteczko się robi.
Ja muszę mieć dużo pudru nawalonego, bo ja nienawidzę, jak mi się świeci. Mi się zaczyna te...
I ja lubię transparentne, a ja już widzę, że ty nie masz transparentnego.
No, ja mam sypki.
A ja mam transparentne.
Tak, że taki jakby w kamieniu, tak?
I ja mam też w kamieniu.
Transparentny, czyli że taki sypki, tak?
Nie, transparentny, że taki, ale jak biały prawie wygląda. Że transparentny jest, nie, że jest pod kolor.
No a to ten też jest taki...
Nie, on jest pod kolory odcienie.
Aha, on jest trochę ma odcień. Dobra, Boże, wyglądam, jakbym naprawdę była taką lalką z porcelany. Dobra, ja już korektor nałożyłam. Co dalej nakładasz? Ja dalej nakładam puder.
Puder, puder, koniecznie.
Tutaj ten mam nałożyć, czy który? Czy który ma?
Tak, ja mam tylko ten, ja mam jeden puder.
Dobra, czyli ja Max & More, taki wiecie, zwykły, biały, w kamieniu puder i pędzel, a pędzle może używajmy swoje, co?
Transparentny. Transparentny, tak. No dobra, no. A ja mam z Huda Beauty.
No, żeby nie było. I to jest pound cake, moi drodzy.
Dokładnie.
Dobra, nakładamy. I jak nakładasz? Dużo czy mało?
Podaj mi mój pędzel, ale dwa, taki wachlarzyk, bo ja wachlarzykiem. Nie, to jest do bronzera.
To czy to?
Ja używam ten wachlarzyk.
Serio?
Tak, ja nie lubię takiego.
Ja używam takich właśnie takich zbitych mocno.
Ja zbitych to do bronzera, taki luźniutki.
I co? I ty tak całą twarz, tak?
Ja pod oczy, no ta twarz.
No to całą twarz, no to tak jak ja. Boże, jaką mam bladą twarz. A, my nie malujemy powiek, bo ja ani Marta nie maluje powiek sobie na co dzień, ani ja nie malujemy powiek na co dzień, także...
Ja też nie umiem zdolności. Ja jak idę na imprezę, ale to nawet nie ja maluję, tylko moja prywatna makijażystka.
Prywatna makijażystka!
Mam swoją ulubioną.
Ulala, jak to ładnie zabrzmiało. Marta, gwiazda, prywatna makijażystka.
Mam swoją jedną ulubioną i tak jak ty chodzisz.
No ta, no wiem, o co ci chodzi, przecież śmieję. Boże, jakie ja mam rozdzielenie, zobacz. Czy ty to widzisz w kamerze? Białą twarz.
A ja? O, nie wiem, czy to u mnie będzie widać, ale
Nie widać tak. Widać, że taki jest ciemniejszy, ale jakby wiesz, nie widać tak mega mocno, ale widać, że jest ciemniejszy.
nie mam odcięcia jakiegoś bardzo dużego.
To ty nie będziesz się zmywać chyba.
No nie wiem, ja i tak no, chyba.
No to zmyjemy potem.
Zobaczymy na sam koniec.
Dobra, i ja dalej po pudrze robię bronzer.
Dokładnie, ja to samo. Ja mój pędzel, mój bronzer.
Dobra.
Aha, nie.
Tu masz, a mamy podobne, tylko że ja mam, czekaj, ty masz ciemniejszy ode mnie, zobacz.
Tak.
Nie.
Nie. O, czekaj, a jaki tu pisze odcień?
Czym to się różni? Nie wiem, ja mam High from Hawaii, a ty masz Fiji Forever. I zobacz, ja mam 60, ty masz 65, czyli takie podobne.
Ogólnie tak, ale z tej samej firmy. Mamy tylko, że inne odcienie, tak.
Mislin to się nazywa. No ale zobacz, że troszeczkę tylko inny, nie?
Tak, tak.
Więc spoko. On jest to mocny, a ty go nakładasz dużo czy mało?
Dużo, bo ja lubię policzki.
Dobra, ale ja się boję tego bronzera. Nawet pamiętam, jak cię malowała ta twoja koleżanka, to nie chciała używać tego bronzera.
Mhm.
Że jest za...
Łatwo plamy zrobić.
No, ja już to właśnie zrobiłam. Niby się tam różni, wiesz, to jednym odcieniem, ale...
Ja taką rybkę robię, więc się nie śmiejcie, bo ja taką rybeczkę robię. Mhm.
<laughs> Więcej czy tyle nakładasz?
Ja wiem, że w ogóle cię nic nie widać.
U mnie to się będzie rzucało w oczy, bo ja mam twarz białą, jak wiesz. Marta powie kiedy. Tyle?
No, już lepiej. I sobie później tak tu pudrem tak, żeby odciąć, żeby, wiesz, bo ci się miesza.
Dobra, dobra, dobra.
Tak na dole, wiesz, pudrem, wiesz o co chodzi?
Wiem, ale ja tak nie robię, ale robię make-up tak jak ty. Także szefowa jak mówi.
Uuu. Uwaga, już zaraz plamę zrobię sobie.
Ty, jaką plamę dużą zrobiłaś sobie, rozetrzyj.
No wiem.
O Jezu, ja też to zrobiłam plamę. Trochę. Ale te makijaże będą piękne. Dawaj, błagam, idziemy tak dzisiaj.
O nie, wstyd.
To byśmy chyba znajomych nie mieli już. Tutaj na czołku. A ty robisz na czole?
Tak, czoło, tu.
A to dobrze, dobrze, bo ja zrobiłam.
Ja też tak robię.
Dużo na czoło czy mało?
Malutko. Bardziej policzki, wiadomo.
Dobra, to proszę bardzo, zrobiłam tak jak Marta robi.
A jeszcze nosek sobie wyszczuplam leciutko. Bronzerem.
Ja nie umiem.
No, tylko tu, o tu, tu, tu. To takie tu kąty jakby nosa.
Tylko?
No, tak leciutko. O, tak, tak, no.
Ja pierdzielę.
<laughs> Delikatnie, bo to no, za dużo produktu.
Dobra, czekaj, rozetrę to tym pędzlem od pudru. Lekka kraksa można rzec, zaraz się kamera rozładuje. Rozświetlacz, który to?
Ten z Benefitu.
A.
A ja dostałam z Eveline.
Evelina Benefit.
A co to jest?
Proszę bardzo. Róż, moja droga.
O, ja nie lubię różu.
No to polubisz.
Eveline odcień 01, jakby ktoś pytał.
Na policzki normalnie nakładasz?
Nad kości policzkowe, tak. I na środek noska.
No to tutaj. No tak, no to ja też. Ja po prostu wyglądam, jakbym chciała, a nie mogła. Na nos i tego, tak?
Na nos, na czoło.
Na czoło rozświetlacz?
Tak, tu troszeczkę, tu, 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 tu.
Na rogach, tak?
Tak, na rogach, no.
Tak o?
Tak, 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 no.
Dobra. I drugi.
I tak, i po środku noska, tak wiesz.
No to już ten nos to sobie tak już mocno mam.
I nad ustami. O, tak.
Tak.
Tak, muśnąć.
Dobra. Muśnięte.
O Jezu, jaki rozświetlacz to jest.
Fajny, co?
No, fajny.
Proszę bardzo, więcej nawalić na policzki.
Rozświetlacza?
Tak, więcej.
Dlaczego?
No ja robię tak, jak ty mi mówisz, nie? Ja lubię więcej.
No patrz, jakie dużo, aż taka tafla już jest.
Dobra. I drugi policzek. I nosek bardziej, bo ja bardzo, no tak o, tak o. I jeszcze tak tutaj.
O Jezu, na czubku?
Tak, na czubku. Ja ust nie robię. Dobra, przechodzimy dalej. Rzęsy tuszujemy. Dolne. Czasami tuszuję, czasami nie.
Ja zawsze dolne tuszuję.
No, dobra, to tuszujemy dolne rzęsy teraz trochę. Ja dostałam, moi drodzy, z czego?
Z L'Oreal.
Z L'Oreala.
Volume.
Volume Million Lashes, proszę bardzo.
Milion. A to jest Maybelline.
Tak, tylko go jest bardzo...
Sky Height.
Tak, to jest zarąbisty tusz, tylko go jest mało, wiesz?
A na rzęsy dolne nie jest dużo potrzebne produktu.
No tak, no. Czekaj, na rzęsy dolne to ja się przybliżę. A to taka duża szczoteczka jest, boję się, że sobie, wiesz, pobrudzę zaraz.
Wiem. Ja poczekam, jak ty skończysz, bo to rzęsy to nie jest łatwa rzecz.
Nie no, dawaj. Dużo dajesz czy mało tuszu?
Tak średnio. No nie.
To zaraz już...
Jak wyjdzie.
Dobra. O Boże, już se pobrudziłam. Wracamy po krótkiej przerwie, bo słuchajcie, rozładowała nam się kamera i musiałyśmy chwilę podładować, ale dobra, kończymy te rzęski.
Tusz do rzęs.
Ja nakładam mało, więc... A ty? Też mało mówiłaś.
No, to tylko dolne rzęsy, nie? To ja poczekam, jak ty pomalujesz, bo ja nie widzę jeszcze.
I druga rzęska, no bo to szybko. Ja też tak nie maluję, wiesz, jakoś mega mocno tych rzęs dolnych. Boję się, że sobie pobrudzę po prostu. Doma moja od makijażu mówiła, że musi zaschnąć i dopiero wtedy można, że nawet nie wacikiem, tylko tym do rzęs do rozczesywania.
Tak, wytrzeć patyczki.
Że wziąć to takie, gdzie to jest? Takie do rzęs do rozczesywania. Tą szczoteczką i że jak to zaschnie, to tą szczoteczką tak zrobić, bo to wtedy, wiesz, taka skorupka się z tego jakby robi, nie?
Wiem, bo jak weźmiesz, jak jeszcze mokre jest, to jeszcze bardziej rozmarzysz, nie?
No, także czekam, aż to troszeczkę zaschnie. I następne, ja robię brwi, ale naprawdę leciutko, tylko tak sobie podmalowywuję troszkę, a ty?
No, ja tak lekko.
Także taki ma...
Bo my mamy brwi permanentne, my nie potrzebujemy jakoś bardzo podkreślać ich.
No, także takim, nasze makijaże są takie spokojne. Może kiedyś zrobimy taki odcinek, że jakieś takie szalone zrobimy.
No, ale ja oczu nie umiem.
To mówię tego.
Mocna szminka, ewentualnie coś tam.
Mocna szminka, ja w ogóle też nie maluję.
Dobra.
Dobra, to lecimy z brwiami. Pomada z Wibo Eyebrow Pomade i nie wzięłam pędzelka, muszę iść po tego.
Ja mam z Anastazji chyba.
Tak,
Odcień Soft Brown.
ona nie jest taka... No, a tu masz jedyneczkę. Ja wszystko zaraz będę miała za jasne. A ty, ten podkład nie wygląda na tobie źle, nie?
Wzięłaś w końcu ten pędzelek?
Tak, wzięłam sobie do brwi. I co, malujesz sobie tak, że po prostu taką końcówkę...
Lekko podkreślę sobie je, żeby ciemniejsze.
Ale robisz tak, że to końcóweczko trochę, czy tylko po prostu po całości tylko?
Po całości leciutko sobie.
A, no to nie robisz tak końcówki, bo ja robię końcówkę, zaznaczam sobie, że tak rysuję końcówkę.
A.
Czyli ja robię tak, że...
Masz suchą pomadę już, moja też jest sucha.
No, bo ja nie używałam, nie? Czyli ja robię tak leciutko, a ty zaznaczasz końcówkę.
Mhm.
Ale ty masz te brwi permanentne. Kiedy ty robiłaś te brwi?
Ponad rok temu chyba już.
Ale ci się jakoś ładniej trzymają. No ale ja też tak Nie za bardzo nie dbałam, jak na słońcu się opalam, to ja mi kremowałam.
Tak, to tak, to one
I one mi tak
wyblakły. Wyblakły.
wyblakły. No w sumie nie wyglądamy, znaczy się aż tak źle. Ty lepiej ode mnie.
Ja kiedyś bardzo mocno brwi tak podkreślałam, tak wiesz.
No to ale taki był kiedyś taki trend, nie?
A teraz tak delikatnie na mydełko układają jakieś tam, ja nie lubię, jak te laminacje robią tych brwi takie, jak takie do góry, no jak taki goryl wyglądasz wtedy.
Takie proste, no. Znaczy tak, mi czasami u innych to się podoba, a u mnie nie, bo czasami naprawdę niektórym dziewczynom strasznie pasują takie brwi i mi się to podoba.
Nie, nie.
Kiedyś tak właśnie robiłam, że tak na te mydło próbowałam, kupiłam sobie to mydełko, ale tak no nie podpasowało mi to za bardzo.
Naturalnie.
I to tylko przeczeszę. Proszę bardzo. Jezus Maria, jaka blada.
Ust nie malujemy, bo mam suche usta, a trzeba jak ten, nie, nie.
Ja nie maluję ust w ogóle na co dzień.
Dobra, ja już skończyłam.
Prezentacja make-upu, prezentacja make-upu. W sumie tak z bliska to nie wygląda źle, aczkolwiek widać, że mam za jasno, ale tak zaraz spojrzałam na ciebie żółte.
No, żółty.
Żółte, żółte. Przybliż się, tak? Weź pokaż.
Mhm. Znaczy,
O, jakie żółte, no! A ja taka biała, zobacz.
no jak mąka, no.
Jak mi do ciała. No ty jak mąka, a ja jak mąka, a ty tak żółto bardzo.
Nie jest tak źle jakoś bardzo, ale
Nie jest... No, dokładnie. Nie jest mega źle, ale jest nie za dobrze, można powiedzieć.
nie po nas.
Dobra, zmywamy te makijaże. Dziękujemy bardzo za oglądanie. Jeżeli taki film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i dajcie łapkę w górę, jeżeli chcecie takie szalone makijaże.
Oglądanie.
Albo na przykład takie coś, że Marta maluje mnie, ja ją i ja ją odpierdzielę jej oczy. A ona mi, dawaj ty mi, jak ty mówisz, że nie malujesz w ogóle.
Ja nie maluję, no dobra.
To mi odwalisz oczy, ja też tak nie maluję. Dobra, dziękujemy za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!